Dzisiaj zapraszam do drugiej części przeglądu rzeczy moich psów i dzisiaj na tapecie będziemy mieć wszystkie rzeczy, które używam do czesania i pielęgnacji. Do wyczesywania borderów bardzo często używam takich gumowych szczotek. Jedna jest e, Rush Brush, to jest chyba Oster i ona w ogóle jest bardzo ciężko dostępna, natomiast druga jest z Konga i ją bez problemu dostaniecie. Moim zdaniem one wyczesują tak samo. Zasadniczo ta ma dłuższe kolce, ta ma krótsze kolce. O, może tak Wam pokażę, ale jak dla mnie nie ma różnicy. Dobrze się sprawdzają, żeby wyczesać właśnie tą okrywówkę. Średnio wyciągają podszerstek, ale z bordera sypie się wszystko. Myślę, że też bardzo dobrze się sprawdzą przy krótkowłosych psach, takich krótkowłosych, krótkowłosych, typu na przykład dalmatyńczyk, Amstaff, będą bardzo spoko właśnie do wyczesywania okrywówki. Do wyczesywania podszerstka, zarówno dla borderów, jak i dla shetlandów używam trymerów hakowych i mam tutaj dwa. Ten kupowałam na AliExpress i to jest taka budżetowa wersja. Ten kupowałam z firmy Mars, bardziej profesjonalny. No i muszę przyznać, że ten z Marsa dużo lepiej wyciąga podszerstek. On w ogóle ma mm, węższy rozstaw tych ząbków. Natomiast ten, który kupowałam na AliExpress, radzi sobie trochę gorzej, ale też sobie radzi, więc jeżeli ktoś nie ma budżetu na taki, to spokojnie może sobie poszczotkować tym, tylko po prostu zajmie mu to chwilę dłużej, ale też robi robotę. Jeszcze tutaj mi się przewinęło, mam takie zgrzebło, które kupowałam kiedyś z polecenia właśnie też w Decathlonie dla konia, które też miało spoko wyczesywać podszerstek, natomiast ono ma bardzo krótkie te takie ząbki i mi się sprawdza średnio. Lepiej mi się sprawdzają właśnie te gumowe zgrzebła z, z dłuższymi ząbkami. Do wyczesywania Shetlandów takiego daily e, używam właśnie takiej szczotki z MaxiPin. Możecie sobie tutaj zobaczyć, trochę już mi się to logo zmyło. E, ona jest naprawdę super, e, świetnie sobie radzi z rozczesywaniem, na tyle dobrze, że ja sobie jeszcze taką zamówiłam i ja czeszę też nią swoje włosy, e, które są bardzo długie i plączące, więc no rewelacyjnie mi się sprawdza, tylko ja dla siebie zamówiłam jeszcze wersję z dłuższymi pinami, bo jak sobie zobaczycie właśnie na stronie tego producenta, czy w sklepach, które właśnie oferują te szczotki, tam jest bardzo duża gama długości pinów, wielkości szczotek, więc po prostu możecie sobie dobrać względem tego, jak długi jest włos u danej rasy i też jak dużego macie psa, jak dużej powierzchni czesania potrzebujecie. Dla Shetlandów używam też pudlówki, natomiast ja głównie używam jej do wyczesywania tak pod włos, łap i później po prostu obcinam te przerastające włoski. Do takiego typowego czesania wolę tą szczotkę z długimi pinami albo ewentualnie trymer, jak wyczesuję podszerstek, natomiast ta szczotka, nie wiem z jakiej jest firmy, albo to będzie Trixie, albo AliExpress, to nie jest nic wybitnego. Ja zawsze zwracam uwagę, żeby nie było takich tych kuleczek na końcu, bo one się wplątują we włosy i po prostu wyciągają, wyrywają włos, więc zwróćcie uwagę, jak będziecie kupować pudlówkę, żeby nie było żadnych zakończeń. Mam też grzebień z Trixie, on ma obrotowe ząbki. Mi on się dobrze sprawdza do wyczesywania takich zbitych kołtunów właśnie przy wymianie podszerstka u Shetlandów, szczególnie po kąpieli.
Więc czasem też przy okazji właśnie po niego sięgam, żeby tak z grubsza przeczesać psa i zebrać tą pierwszą warstwę podszerstka. Na co dzień praktycznie nie korzystam. Kupiłam też jakiś czas temu taką maszynkę bezprzewodową. To nie jest klasyczna maszynka, ona się chyba nazywa wykończeniowa, bo ma dużo węższe yy, ostrze. Bezprzewodowa, bardzo fajnie się sprawdza, w ogóle bardzo długo trzyma w niej akumulator. Ja ją ładuję od święta, a używam ją praktycznie tydzień w tydzień i super, naprawdę mi się sprawdza do robienia łap, yy, czy też na przykład do podgolenia psa przed U S G. Dodatkowo też w zestawie do maszynki były różne nakładki, więc można nią obcinać na różną długość. Nożyczki zamawiałam na AliExpress, to są takie nożyczki fryzjerskie dla ludzi i powiem Wam, że sprawdzają mi się spoko, są bardzo ostre. Mam właśnie takie klasyczne, zwykłe nożyczki, ale mam też degażówki, którymi robię łapki, bo powiem Wam, że używając właśnie tych degażówek jest bardzo ciężko psa skrzywdzić, a jak używałam klasycznych nożyczek, to zawsze jak jechałam do Ewy i widziałam Maisie, to po prostu widziałam zażenowanie w jej oczach, więc teraz się poprawiłam i łapki robię o, degażówkami. Cążki do pazurów mam z firmy Doggy Man i to jest jakaś wersja dla małych psów i powiem Wam, że sprawdza mi się spoko i u borderów, i u shetlandów. Ja nawet wolę w sumie obcinać po takim małym kawałku, bo zawsze mam po prostu zawał, jak muszę obciąć te paznokcie i wydaje mi się, że obetnę za daleko i zaraz będzie krwotok i po prostu jak obcinam je co piątek, to jestem cała spocona, więc tym jest mi dużo <laughs> łatwiej się posługiwać. Bardzo ostre, spoko, więc naprawdę mogę polecić. To jest mój absolutny hit, który odkryłam przez przypadek, czyli Fortan na kamień. E, Powiem Wam, że jak pierwszy raz zakropliłam Maisie zęby tym Fortanem, a ona naprawdę ma straszną tendencję do odkładania kamienia, to byłam w szoku, po prostu wszystko zeszło do zera. E, Ale co ciekawe, on bardzo dobrze działa na taki typowy kamień, kamień, a kiepsko działa na osad. I na przykład Haja ma tak, że jej tworzy się taki osad na zębach i to w ogóle nie chce zejść niczym i tym też nie chce zejść. Natomiast na taki typowy kamień, kamień to po prostu jest rewelacja. Nawet nie trzeba tego pocierać. Ja Maisie po prostu zakropliłam tym zęby, później dałam jej coś do gryzienia, nie wiem, czy to w ogóle nawet miało wpływ i ona po prostu totalnie nie ma żadnego kamienia, wszystko się rozpuściło i zeszło, więc naprawdę super sprawa. Tutaj mam jeszcze płatki, którymi czyszczę uszy i oczy. One są takie nakładane na palec z firmy Koa i też mi się spoko sprawdzają. I jeszcze mam balsamik, który używam głównie zimą dla Maisie, bo ona ma zawsze tendencję do tego, że jej się gdzieś ten śnieg i lód wbija między poduszki, więc dodatkowo używam właśnie tego balsamu po pierwsze jako regeneracja, a po drugie też używam go przed spacerem, tak żeby ten lód i śnieg aż tak się nie przyklejały.